Dobrze. To ja teraz chcę posłuchać o grze, która się nazywa Monster Sanctuary.
Ja nie wiem, czy ty chcesz posłuchać. Tak tylko mówisz, mam wrażenie. Ale ja ci tak powiem.
No dobra, to ja sobie w sumie będę czytał to, co miałem już otwarte na drugiej zakładce, a wy se pogadajcie.
Monster Sanctuary, który jest w Game Passie, by the way. Zacznę od tego, żeby wiesz, żeby nie było potem zaskoczeń, skąd się wzięła ta gra.
Mhm.
No i tak, widziałem screena i wygląda jak Terraria z Pokemonami. Zgadłem?
Trochę jesteś bardzo blisko.
<laughs> Trochę bardzo blisko.
Znaczy, w sensie jak spojrzysz na screeny, to pierwsze podejrzenia powinny być takie, że to wygląda jak taki typowy japoński JRPG, nie?
No.
Ma pikselową grafikę, jest taki platformerowy nawet dość, ale faktycznie jak ściągniesz tą tę grę i pograsz chwilę, to okazuje się, że to jest niesamowity klon, a właściwie najbliżej jak tylko może być klonu Pokemonów. W sensie gra robi wszystko to, co robią Pokemony, tylko w innej po prostu grafice. Wybrali sobie inny styl graficzny.
No i w innej perspektywie, nie? Bo tam z boku widzisz, nie?
No i w innej perspektywie. Tak, dokładnie tak. Ale to, co robi naprawdę wrażenie, to jak lubisz Pokemony i grałeś w Pokemony, to jak dużo wagi tutaj poświęcono temu, żeby to miało sens, ale żeby nie było takim chamskim ripem z Pokemonów.
Ale czy te monstery, to trzeba, bo sam tytuł mi chyba odpowiada, to są monstery, czy to są prawdziwe zwierzęta, czy jakieś fikcyjne?
Nie, to są fikcyjne potworki.
Okej.
Również tak samo jak Pokemony, masz ich całą listę, nie ma ich oczywiście tyle, co Pokemonów, bo Pokemonów przez lata to tam już jest, wiesz,
No, Pokemony 20 lat pracują na to. No to.
20 lat na to pracują. Tych monsterków jest chyba 101, jeżeli dobrze pamiętam listę. Ale od początku. No, gra jest pixel artowym platformerem przede wszystkim. To jest jakby jej główny core. Nie? Chodzisz sobie twoim chłopkiem, skaczesz po platformach. Do tego wszystkiego napotykasz, spotykasz, walczysz z potworami, które masz oczywiście swój team, sześciu, z których walczy w danym momencie tylko trzy.
Mhm.
Wszystkie walki są na 3 versus 3. Są oczywiście wyjątki, gdzie walczysz z innymi jakby, nie z samymi potworami, ale z innymi trenerami, gdzie te walki faktycznie są 6 na 6. Walczysz bardzo tak klasycznie, jeżeli chodzi o japońskie RPG, czyli nie walczysz ty twoją postacią, tylko walczą twoje potworki i wybierasz ich konkretne umiejętności do walki. Cała gra, tak samo jak Pokémony, jest po prostu jednym wielkim, olbrzymimi papier, nożyce, kamień. Czyli potwory mają ataki, tam Ogień, powietrze, ziemia i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
I mają również małe odporności, nie? Lepsze lub gorsze na dane elementy.
Mhm.
I ty musisz mieć tak dobrze dobrany ten twój team sześciu potworków, żebyś właściwie miał cały zestaw nich na walkę z czymkolwiek ci przyjdzie walczyć.
Ale zawsze wiesz, z kim będziesz walczył, więc możesz sobie wybrać odpowiedniego monstera, czy?
Jak kogoś zaatakujesz lub ktoś zaatakuje ciebie, to dostajesz planszę, kto z tobą walczy, jaki potworek i jakie on ma, wiesz, odporności, jakie ma ataki. I ty w danym momencie możesz sobie po prostu wybrać z tych sześciu te trzy, żebyś miał, powiedzmy, jak najlepszy zestaw nożyc, papierów i kamieni, nie?
Okej. Okej.
Na zbliżającą się walkę.
Okej, kumam.
Więc ważne jest, żeby ten twój sześcioosobowy team miał po prostu jak największy wachlarz tych wszystkich umiejętności.
Mhm.
Ale zawsze dostajesz podgląd pod to, z kim będziesz walczył. Nigdy nie jesteś zaskoczony, że o, wybrałem ten team, a oni mają wszyscy odporności na to, co wybrałem. Nie, zawsze masz planszę na początku, żebyś wiedział dokładnie, z kim walczysz. I tak samo, no, turowo, turowo.
Turowo, czy jest jakiś pasek postępu, kto zaatakuje następny?
Jest turowo.
Okej.
W zależności od tego, kto kogo zaatakował, zaczyna i walczysz turowo. I tak jak mówię, walczysz nie ty, walczysz twoimi potworkami, czyli idzie po kolei po twoich potworkach. To, co jest nowego, czego na pewno nie było w Pokemonach, to jest system kombosów, czyli on polega na tym, że ile obrażeń zada twój potwór, w sensie on może mieć atak, który robi tylko jeden cios, a może mieć atak, który zrobi sześć. Jak zrobi sześć, to podbija ci combo w prawym górnym rogu do sześciu. I ty już, i następny potwór, który walczy, twój potworek, już zadaje więcej obrażeń.
Mhm.
On już dostaje tam bonus na przykład 70%, nie? Bo twój tam 77 razy zadał obrażenia. Jak on zada kolejne 7, to już masz 14, nie? Punktów do kombosu. On już zadaje 140 obrażeń i ten ostatni po prostu robi największe obrażenia. Więc też trzeba ułożyć twój team tak, żeby ci, co na początku atakują, robili jakby jak najwięcej ataków, budowali combo, żeby ten twój ostatni to był taki, wiesz, ten taki twój najlepszy, najmocniejszy, że jak on pieprznie,
Budowali combo. Ten, co ma shotgun i railguna, żeby uderzył z komba, tak?
tak. Tak.
Okej, dobra.
Więc on, żeby miał jak najwięcej zrobione obrażeń na sam koniec, ale też trzeba pamiętać, że w tej grze oprócz ataków są buffy i debuffy, więc też musisz znaleźć ten dobry combo twojej drużyny, żeby jak najbardziej się zbuffować, nabić jak najlepsze kombosy, żeby ten na końcu jebnął, wiesz, jak najmocniej tym najmocniejszym atakiem.
Mhm. No to brzmi fajnie takie komponowanie, nie?
Więc mówię, wydaje się, że to jest bardzo proste i zgapione wszystko od Pokemonów, a jednak ma swój pomysł na te walki i ma naprawdę może się wydawać, że 101 potworków to jest mało w przeciwieństwie do Pokemonów, ale one są faktycznie tak dobrze zbalansowane, że chciałbyś mieć jak najwięcej, nie? Że chciałbyś mieć nawet głupia jedna taka gąsienica, którą gdzieś tam złapiesz, ona ma takie umiejętności, takie czary, takie perki, że przydaje ci się jak żaden inny, wiesz, przeciwnik, którego tam, wielkiego gargulca, którego miałeś do tej pory.
Mhm.
Więc oprócz tego, że masz potwory i one mają swoje umiejętności, to każdy potworek ma drzewka umiejętności, 4, gdzie wybierasz im perki i one mają różne, każdego potworka możesz naprawdę inaczej rozbudować, nie? On może kopać prądem, a może kopać lawą. Może kopać lawą raz, a dobrze, a może kopać, wiesz, lawą wszystkich, nie? Po kolei, ale trochę słabiej. Więc ty ich rozbudowujesz po tych drzewkach. Do tego każdemu potworkowi możesz dać przedmiot do walki. Każdemu potworkowi możesz dać 3 przedmioty, które też rozbudowują mu tam, wiesz, atak albo defense, albo ich umiejętności. Te wszystkie przedmioty możesz jeszcze u kowala, wiesz, rozbudowywać, a tam o +1, +2, +3, żeby były jeszcze mocniejsze. Każdego potworka możesz jeszcze jedzeniem nakarmić i on ma 3 sloty na jedzenia i każde jedzenie robi co innego, może podbudować życie, manę, szybkość ataku i tak dalej, więc z tego już co słyszysz, nie? Jest naprawdę bardzo głęboki cały ten system rozbudowania tego twojego teamu.
No.
Bo wyobraź sobie, że masz 6 potworków, każdy ma po 4 drzewka, po ileś slotów na przedmioty, po ileś slotów na jedzenia i to wszystko jest bardzo ważne, wiesz? To wszystko niesamowicie rozbudowuje i zmienia samą walkę, nie? W zależności od tego, co mu wsadzisz i jak to będzie wyglądało. Do tego wszystkiego sama gra jest też takim metroidową grą, czyli są miejsca, które są zamknięte poprzez konkretne umiejętności, które możesz otworzyć, odblokować, mając konkretne Pokemony na sobie.
Czyli to nie twoja postać zdobywa, tylko konkretnego Pokemona, okej.
Dokładnie, dokładnie. Czyli mimo tego, że ty masz te 6 potworów i już masz wybrany team i dobrze ci idzie, to warto mieć jak największy tą pulę przeciwników, bo jasne, team masz ten sześciosobowy, ale wszystkie te Pokemony, które masz na sobie, jakby które z tobą chodzą, to możesz je w tych danych momentach odpalić ich umiejętności. To jest właśnie tam przecinanie lian, nie? Czyli możesz przejść, otwieranie jakichś tam drzwi zamkniętych poprzez rozwalenie, zimowe, jakieś tam lodowe, ogniowe ataki, które otwierają tego typu drzwi lub innego typu drzwi, więc też musisz mieć cały roster tych postaci na sobie, tych Pokemonów, żeby móc się po prostu przedostawać na mapie, nie? Do tego wszystkiego są przedmioty dla twojej postaci, czyli jak buty, które robią double jump i tak dalej, i tak dalej, więc jest naprawdę, nie, ja nie spodziewałem się, jak bardzo rozbudowany jest ten tytuł.
Okej.
I trochę...
Czy to jest długa gra? Ty gdzieś daleko zaszedłeś?
To jest spora gra. To jest spora gra.
Okej.
To nie jest krótki tytuł. To jest, wiesz, gdyby nie Cyberpunk, który się pojawił, to ja bym pewnie dalej w to grał, a już miałem nabite, wiesz, tam chyba ponad 15 godzin w tym Monster Sanctuary.
Okej.
Czyli nie jest jakaś popierdółka, to większa gra jest.
Nie, nie, to nie jest absolutnie popierdółka i naprawdę, gdyby nie mówię, gdyby nie Cyberpunk, to ja bym dalej w tym siedział, bo z jakiegoś powodu włączyłem to na chwilę, zobaczyć, co to jest, bo było w Game Passie i zostałem, bo jest totalna naprawdę kokaina.
Okej.
Zwłaszcza dla ludzi, którzy lubią Pokemony, naprawdę polecam Monster Sanctuary, bo to wciąga jak bagno ta gra.
To jest na Ultimate na PC też, nie? To można na PC i na konsoli grać.
Na PC i na konsoli, tak. I wiem, że jest wersja, oczywiście to nie jest w Game Passie, ale jest wersja na Switcha i to chyba byłaby najlepsza moim zdaniem wersja do grania. Bo to jest tak, tak, tak w korze gra przenośna dla mnie, przez to, że wiesz, wszystkie dla mnie pokemonowe gry są grami przenośnymi, że w jakimś cały czas się łapię na tym, że chciałbym chyba w to grać, wiesz, tam na kibelku, w łóżku i tak dalej, i tak dalej, bardziej niż na dużym ekranie na konsoli.
Typowa gra na Switcha.
Także jeżeli ktoś planuje kupno tego, mu się to spodoba, to naprawdę polecam chyba wersję switchową, żeby kupić.
Nie wiem, jak mnie Cyberpunk wkurzy i będę potrzebował przerwy.